Mędrcy świata, monarchowie, gdzie śpiesznie... Zoroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Mędrcy świata złość okrutna, dziecię prześladuje. Wieść okropna, wieść to smutna. Z monarchów nie odslasza, do Betlejem śpieszą. Gwiazda zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieka. Po czołem składają ofiary. Trzykroć szczęśliwi królowie, Któż wam nie zazdrości? Cóż my damy, kto nam powie, pałając z miłością? Ja jobam ta dar kroisti. Modvoj pracenjo son zadani i jar srca čisti. Tokazidomi